Mortadela, mortadela, nie nadszarpnie ci portfela. Świątek, piątek czy niedziela, mortadela, mortadela.
Ta, ale ja nie wiem, czy nasz team wygra na nich.
Wygramy.
W krzaku kurwa siedzą.
No i dobrze, ja mam killa jak coś. Dlaczego go przyjmiem?
Git, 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 bijemy dalej.
No. Nie mają opcji. Wiesz. Tu jest gościu.
O kurwa, co ona odjebała?
2, 1, 0, mam go.
Ty masz solo jakiegoś czy coś? No ja go nie dogonię tam.
Pół sekundy. Daję mu jeden hit. 3, 2, 1, 0, ja go mam.
No nie mam jak, no nie dogonię go. O, ładnie, ładnie.
Kurwa, nie wiem, co się dzieje w tym meczu.
Teraz ich kurwa napierdalam.
No i jebana gierka.
Dobra,
<laughs> Muszę sobie tego skina do tej Mel kupić w końcu, kurwa.
A właśnie, dziwne no, że ty jeszcze nie wziąłeś. I Shaco support chyba będzie.
Już jest.
Co, kupiłeś tego skina?
Tak bez promki. Jak mi kupisz, to będę miał.
Trochę mnie w pizdę wali.
No niestety. Ja też pewnie ten. Teraz ją gonimy.
Nie mam HP.
No ona mnie zabija. No niestety. Ej. Nie wiem. Już widzę 100% lose ratio. O.
Amumu, Amumu, masz Amumu. O kurwa.
Się momentalnie odechciewa tego Lola, jak to tak wygląda. Kurwa, no nie. Nie wiem, ja już kurwa myślę o tym, że zaraz z rangi spadam i znowu nie gram w Lola, kurwa, bo mi się nie chce, bo to jest bez sensu, ja nic nie progresuję przez takie coś. A, pierdolę.
O kurwa, dajwałem flash.
To za kurwa baran pierdolony, rozumiesz? Jeszcze się wyjebał. Dobra, nie gram w tą grę już, pierdolę takie granie z debilami, bo to nie ma sensu. Widziałeś, co on kurwa zrobił?
<laughs> Widziałem.
Weź w ogóle, daj spokój, kurwa, to się nie da grać w ogóle w tą kurwa grę. Zajebałem kurwa stuna, wystarczyło, żeby stąd tu wskoczył gościa, go podbił i by było po temacie. I ja bym żył, jeszcze bym eksplodował drugiego, byśmy dwóch zabili. No zamiast wchodzić, to ucieka. Nie wiem, on nie walczy w ogóle, ten kurwa głąb. Ja wiem, ten syn kurwa do reporta jest, on specjalnie tak gra. No, dobra. On specjalnie tak gra. Gdzie on? Dobra. Dlaczego ona poszłaś tam?
Nie wiem. On spingował, że idzie, dlatego ja idę.
Dobra, jebać go, jebać go, reportuj tego kurwa śmiecia. Ja nie gram w tą grę, jak takie psy będą w tą kurwę grały, to jest bez sensu, człowieku.
No kurwo, wchodź!
Człowieku. Co on specjalnie to robi? Daj spokój, nie ma sensu tego. Następnym razem jak będziemy grali, to chowamy scenę, bo to nie ma sensu, bo taka szmata specjalnie robi. On specjalnie chodzi, tylko dżunglę bije, zobacz. Jest pierdolony bezmózg, pokazuje, że wchodzi, po czym biegnie sobie na kraba do góry.
No co to kurwa jest? Czekałem.
Pierdalam.
Co ty kurwa?
Uciekam.
<laughs>
Zobacz, kurwa, przeżyłem dzięki temu. Nie wiem, czy mi się chce jeszcze w to grać, stary, bo to tak wygląda, że my nie mamy nawet sensu, kurwa. Tracimy czas po prostu, bo nie ma...
No dlatego idę na dżunglę, będę ci na bota przychodzić, dawaj.
O pierdolę, kurwa, przecież to nie ma sensu, przecież oni będą tak, kurwa, odpierdalać. Nie, bez kitu, aż kurwa jutro piszę do gościa i challenge im jakiś robię, bo to jest bez sensu, kurwa, żebym ja męczył się przez jakiegoś debila, co specjalnie, kurwa, trollował. Ale mam, kurwa, ochotę na truskawki jakieś, no nie? Kiedyś ojczaka ile się zbierałem, kurde, na wsi tego wszystkiego.
No ja, wiesz, że ja nigdy nie poszedłem, kurwa, zbierać truskawek?
A ja zbierałem, bo u nas dużo rodziny na wsi było, wiesz?
Nigdy nie poszedłem.
I zbierałem, a to truskawki, a to kurwa ziemniaki, pamiętam się wyjmowało, czy tam buraki, kurwa nawet. Przyjeżdżał takim pługiem, potem to do tego, do koszyczka i potem wujaszek czy tam dziadzia dawali.
A ile oni płacili za to ludziom, jak zbierali?
Ale to ja nie wiem, bo u nas rodzina to robiła i zawsze dostawało się tam jakiś worek kartofli, czy tam jakieś kilka worków kartofli, wiesz, co chodzi za to.
Widziałem, co odkryli pod tymi piramidami, no obejrzymy sobie może później. W ogóle fajna jakaś technologia, no nie, że z kosmosu mogą przejrzeć, co jest w środku w piramidzie, zajebiste to jest. Też mam nadzieję, że nie wrócisz. Zastanawiam się, po co bierzesz suba? Po co bierzesz suba i piszesz jakieś głupoty? Ty się nawet nie zacząłeś. To jest najlepsze. Ty się nawet nie zacząłeś, ziomuś. A przeszkadza ci, że ktoś się skończył, kto się nawet nie skończył. Bo są ku temu normalne rzeczy, dlaczego tak się dzieje, ale nie będę tłumaczył debilowi. Więc już nie wracaj też tutaj. Oni nie rozumieją, że nie ma hype'u teraz na GTA, dlatego ludziom się nie podoba. Hype na GTA by było, jakby Bungie przyszło i grało. I znowu by było 20 parę tysięcy ludzi, kurwa, grających w tego, plus kurwa 10 Grandy K, coś tam, coś tam, wiesz, o co chodzi. Zupełnie inna akcja wtedy. No za dużo GTA gram i dlatego, no jak Lola odpalamy, jest wszystko ok, na GTA ludzie spadają. No niestety, no nie ma hype'u na GTA teraz. Ale będzie łatwy meczyk. Łatwo będzie. Ja tą karmę, z tej karmy będę im tak wypierdalał, że... Se chłopa FK-uje, który powinien pacynki stawiać, rozumiesz, kurwa, dzbana? Powinien za 7 sekund pacynki stawiać. On powinien za 7 sekund pacynki stawiać. W tym momencie powinien pacynkę postawić. A, Kain! Kain tu stoi godzinę, okej. Kurwa, jaki ten Shaco jest noob. Jaki ten Shaco jest, kurwa, gównem pierdolonym w dupę jebanym. Jakim on jest, kurwa, gównem. O pierdolę, 2 na 6, kurwa, u mnie taki zawsze. Nie wiem, co to kurwisko robi jebane, co robi, powiedz mi, co robi to kurwisko? No chuj, szkoda tej gierki. Wypierdalaj stąd, śmieciu jebany, ruchaj się tam z koleżkami i pierdolcie głupoty. A i demota dostaję przez kurwa śmiecia. No akurat będzie napierdalanka. Dobrze, ja to teraz dużo będę w tego Valoranta grał. Podchodzą mi.
Okej, czyli cofnęli się do ciebie jeszcze. Unlucky. Nice.
Mammon.
Spike planted.
<laughs>
O kurwa, no tak, no może zeskanować.
Last player standing.
Biegnie tu, słyszałem.
Nie no, dobra, oni za dużo wiedzą.
Kurwa.
Oni kurwa za dużo wiedzą coś od razu. Nie wiem.
Dziwnie.
Idę na łoku, gość wychodzi i strzela. No nie wiem, dziwnie bardzo.
Dobra. Spokojnie, spokojnie.
Tu mi coś kutasem śmierdzi, kurwa.
Nie wpierdalaj. Ej, ale nie wpierdalajcie mnie więcej na smoka, bo ja nie umiem.
Awan, kurwa. Cześć idą. Nie no, kurwa, no to już jest kurwa przesada, że gość wie gdzie na łoku idą. No tego kurwa, no już nie uwierzę, no nie.
Kurwa, po schabach bije.
A, i on już tu czeka. Ulala.
Tam też rejska była, ona jest na tapa.
Nie wiem, kurwa, no nie wierzę, ty szmato jebana, cały czas na plecy mi wchodzi.
Nice. Stoi tam dalej.
Pistoletem prawie mnie zabija na plecach gość, kurwa.
Okej.
Trochę ich wypchnąłem.
A, ja dojechał mnie. Uważaj. Backside.
Ty, ale
To?
Entry, oj.
zrozumiesz to, dlatego mówię, że to jest nierealne, co on robi.
Ale ci wyjebał!
Wiedział, że przez ścianę od razu mi wyjebał, zanim mnie widział. Dlatego mówię, że ci oni kurwa dziwnie grają w chuj. Ja mogę taką kurwą zagrać, o.
Daj mnie w dupę.
Kolorową, fajną taką laleczką. Aha. To chyba się nie da grać, kurwa, na streamie.
No zobaczymy, jak będzie dalej, nie?
Damy radę.
Ja już widzę po pingach, że mają takie jak my.
No.
Samo to mi wystarczy.
A ja tam mam pompę w sumie. <laughs>
No mi szkoda czasu dla jakichś zjebów, co kurwa wychowywać ich rodzice nie mogą. Nie mogę trafić i kurwa w tego digla, nie wiem.
Git, leżą.
Nie wiem, to też już się kończy powoli granie kurwa w Valoranta, bo jak to kurwa Riot też nic z tym nie robi, to to nie ma sensu grać cały czas na śmieci, które snajpią.
Czekajcie, ultuję.
To totalnie nie ma sensu, szkoda czasu na to. Ten gość w ogóle nie ma ściany, śmieć jebany, po prostu kurwa. Tylko przez ścianę mnie zabija, nigdy inaczej. O kurwa, ja myślałem, że on był...
NT.
Ja pierdolę, myślałem, że w tej tubie tam w środku stoi, ty.
Entry, entry.
Czekajcie na Mamona, niech sobie podejdzie.
Robię plecy.
Jak gość tu już na mnie czeka.
Nie. Burek!
Na mnie klient to już czekał, wiedział, że tam idę pół mapy na nożu.
Co za...
O, to jest kurestwo jebane, powinni wypierdalać na perma te ścieki. Przecież to jest kurwa bez sensu. No jaki to ma sens, żeby dziwka jebana snajpiła?
Najlepsze w Valorancie jest to.
No jaki to ma kurwa sens? Stary, gościu czeka, stoi tak!
No.
Chuj, nigdzie indziej Killjoyem, która powinna przodem do pułapek być.
Ale nic z tym nie zrobisz, bo w Riocie mają wyjebane w to totalnie jakby, nie? Nawet jakby ktoś się przyznał i wysłał ticketa, że hejka stream snajpuje, to nic by nie zrobili.
Nie po prostu, kurwa, no nie wiem, będzie era niedługo cheatowania, kurwa, w tej grze, bo nie możesz normalnie grać w to nawet już.
No właśnie go po czole.
Nie wiem, ten Valorant chyba mi już głowę pogniótł, kurwa, dzisiaj. Są pod A, bo słyszę ich. I hear them through the wall. No i on wie, że ja tu stoję, rozumiesz? No nie wierzę w takie coś, kurwa. Na BS się teleportował jeden. Stoję pod BS-em i zabiję bombę zaraz. Jaką kurwą głupią jestem.
Na Warszawce gramy, ale będzie.
Feels like just yesterday I was chopping pizza at the store.
Tutaj zawsze są dodatkowe emocje.
Wonder if that place is still standing.
O, ale powinienem teraz się zdenerwować. <laughs> Nienawidzę tego. Przeszedł jeden rampa. One ramp. Nie wierzę w to po prostu, kurwa.
Spike planted.
<coughs> Był tu.
Last player standing.
Kurwa się. O. Nie wiem, wszystko widzą, wszystko wiedzą, no nie?
One enemy remaining.
Ale go nie lubię na Warszawie grać. Że w Rezydenta pogramy. Poza kamerkę wyłączam? Nie wiem, bo mi się nudzi, bo jem coś na przykład sobie, jakieś orzeszki czy coś, wiesz. Ja pierdolę. O kurwa. Kurwa, nie dało mi się uciec. Nie dało mi się uciec pod tym łóżkiem, kurwa, no nie? I ja się kurwa. Nie wiem, wkurwiła mnie ta gra. Ta gra jest zjebana, no. Kurwa, no nie przemogę się więcej do niej już. Zjebane to jest, kurwa, strzelasz to nic nie dostaje w ogóle, a jak ty dostajesz, to padasz od razu na hita, nic nie możesz zrobić. Kurwa, to jest pojebane. Do zobaczyska za jakiś czas, widzowie, yo.